Zadanie. Dany jest punkt P na prostej K. Skonstruuj okrąg styczny do prostej K w punkcie P. Mamy prostą K, a na nim w dowolnym miejscu narysowany punkcik P. Dowolną rozwartością cyrkla zaznaczamy łuk na górze i na dole, otrzymując punkty A i B. Rozwartością większą niż połowę odcinka A B zaznaczamy łuk z lewej, jak i z prawej strony. To samo z punktu B. Z lewej i z prawej strony wykonujemy łuk. Łącząc krzyżyki otrzymaliśmy symetralną odcinka A B. Widzisz, ta prosta dzieli nam odcinek A B na pół pod kątem prostym. Dowolną rozwartością cyrkla zaznaczamy łuk na symetralnej, otrzymując punkcik S, który jest środkiem szukanego okręgu, a odległość S P jest promieniem naszego okręgu. Zatem tym promieniem możemy narysować szukany okrąg.